Nagrywając właśnie ten moment, w tym momencie Fryderyk wysłał mi e, zdjęcie noża. Małego noża dla koleżanki, bo sobie życzy, chce się bawić w kuchni, chce pokazać klasę. Przypadek? Oczywiście, że nie sądzę. Ściągamy energią ludzi prawdy, chociaż są dalej. Nie tak daleko, bo to w zasadzie kilka kilometrów albo kilkanaście. Ja lubię tutaj sobie jeździć po tych bolesławieckich trasach. Uwielbiam trasę na przykład do Jeleniej, Karpacza i dalej Kowary. Do Lwówka lecisz jak rakieta Formuła jeden, prawda? Później już od Jel- Lwówka dalej na Jelenią zaczyna się przepotężna tarka, no ale też ma to swój jakiś tam, załóżmy, urok. Liczy się teren, liczy się podróż, liczy się czas, liczy się inna prawda. Ludzi prawdy, ludzi sukcesu. Także to będzie zarąbiasta kanapka, hamburgerowe bułki. Ostatnio zrobiłem takie hamburgery najlepsze w moim życiu. Taki byłem głodny. Bułki właśnie te lidlowskie i tam mają hamburgery takie pakowane jest za piętnastaka. Dwa duże, fajne hamburgery. One mają taki w miarę fajny smak. Nie wiem, co tam jest w składzie, nie, nie sprawdzałem nawet. Zakładam, że jest ok, ale nie wiem. Ale naprawdę wyszło. Inna przepotężna akcja, inaczej dopracowałem burgera. Ten nóż kroi, ten nóż się bawi, ten nóż jest piękny. Są różne warianty. Później Wam będę pokazywał jeszcze różne fajne, ciekawe sprzęty, bo mam kilka. Big time.
Przepotężne wejście smoka z kopytkami. Tego jeszcze nie grali. Dwa noże. Ten duży to mój pierwszy, pierwsza miłość. Pierwsze cięcie. Ten mały właśnie Santoku, jakby mniejszy brat bliźniak. Dostałem do testowania. Tutaj jest nowy, tutaj jest świeży, tutaj jest piękny, nienaruszony, ostry, inna stal. Inna prawda. Fryderyk mówi, testuj dziki, zobaczymy jak pracuje, zobaczymy jak działa. Także bawimy się na poważnie z boczkiem. Kroimy pięknie, oczywiście boczek, otwór tak, a tutaj już nie może być, proszę Państwa, miękkiej gry, nie może być ściemy, nie może być innego podejścia. Nóż tańczy, on jest mniejszy, jest ostry, jest dynamiczny, jest szybszy. Musi się zgrać z tobą, musisz go pokochać, musisz powiedzieć, ja teraz chcę, żebyś tutaj był. Teraz to jest twój teren, tutaj walczysz, tutaj się czuj jak u siebie, nie wstydź się, pokaż, co potrafisz, bo jesteś lepszy od tych innych. Jesteś stworzony z miłości, jesteś stworzony z prawdy, w garażu, w warsztacie. I znowu wchodzimy, proszę Państwa, z pytaniem, po co Ci ta działka? Kopytka, moja własna mała, ostra papryka, która parzy, która wypala, tak jak ten nóż, wypalona w miłości. Leży, wypoczywa, mówi, czekam. Jak się będę zachowywał, jak będzie pracowała stal, jak będę tańczył na szarlotce, jak będę tańczył na dymce, jak będę tutaj walczył na cebuli, jak będę to wszystko zgarniał, jak będę tutaj pracował, jak będę się huśtał, mimo że nie jestem szefem, a Santoku nadal mogę się huśtać. Nadal będę się huśtał, nadal będę robił kołyskę, nadal będę się bawił. Tuńczyk, jajka, cebula. Bawimy się. Żarcie inne, żarcie lepsze. Bułki hamburgerowe. Tutaj też jest pewnego rodzaju test noża, czy przejdzie przez to miękkie. Koperek, tańczymy na desce. Koperek, bawimy się.
Proszę Państwa, trochę dłużej zatrzymamy się na kaparach, te małe stworzenia, małe główki, pesteczki wewnętrzne, cudowne krojenie, cudowna prawda, większe kapary, większe pestki z ogonami, w słoiku czekają w zalewie, wyjmujemy, no to będzie do majonezu, koperku, sól, pieprz i ocet, jeden z tych najdroższych, jest cudownie. Lekki taniec nad jajkami, to trzeba zawsze przecież wykonać. Buła hamburgerowa posmarowana najlepszym gostyńskim masłem, tutaj już mamy tuńczyka i dymkę, no i ten sos, no nie ukrywajmy, lekko chemiczny serek.
Proszę Państwa, testujemy dzisiaj ten nóż od Froga Fryderyka. Link w opisie dla ludzi prawdy, dla ludzi sukcesu. Ceny są jakie są, ale to jest prawda, to jest inny unikat. W zasadzie są jakie są, moim zdaniem i tak są niskie. Przy dzisiejszych cenach gazu, inflacji, stali, wszystkiego i tej totalnej globalnej zawieruchy. Patrzcie tylko na to, patrzcie tylko na tą prawdę, na ten inny styl. To jest mały Santoku albo jeden z tych mniejszych do przetestowania od Fryderyka. Ma wspaniałe towary. Link w opisie od niego. Czy Fryderyk może zostać nazwany albo Frog? Czy może on zostać nazwany nożownikiem? Myślę, że tak. Profesjonalista, który to kocha, profesjonalista, który to zna. Najlepsza stal, najlepsze towary, najlepsza usługa. Mam pełno różnych fajnych towarów, też to możecie mieć. Wiem, że są święta, wszyscy jesteśmy przepotężnie spłukani, ale czy wrócimy już w styczniu, czy wrócimy może w lutym, może w marcu, może już nigdy nie wrócimy, może nigdy nie wróciliśmy. Ciągle wegetując, ale taki nóż sprawia wiele radości. Dla tych, którzy się znają, dla tych, którzy się nie znają, dla wszystkich. Prawda, inny styl. Frog i ja. Walczymy dalej, Big Time.
Czegoś takiego dawno nie jadłem, czegoś takiego dawno nie robiłem. Mówię, zaryzykujemy. Tniemy już teraz jajka, zaryzykujemy, zróbmy coś innego. Pomieszajmy inne smaki, dodajmy ten ser. Użyjmy niestandardowej bułki hamburgerowej, przecież nie może się zmarnować, a w kuchni chodzi o to, żeby dobrze się bawić, nic nie marnować i fajnie jeść. Na tuńczyka wchodzi jajo, nie wymieszane żadna pasta, na jajo wchodzi ten cudowny, to nie jest do końca może tatarski, ale majo, sól, pieprz, ten zajebisty ocet, koperek i kapary, na to wchodzi lekko taki cheddar chemiczny, plastikowy, ale on też ma swój urok i buła właśnie tak wygląda. Tam mi się trochę przekleństwo, że tak powiem, wkradło, przepraszam, niezwykłym, niezwykłym tak, tak się wyrażać, jest to niska wibracja. Czasami trzeba, czasami nie trzeba. Wchodzę do gry, testuję to wszystko, jest cudownie, jest dobrze, jest inaczej. Lekka radość, lekka prawda, jakaś nadzieja na przyszłość, chociaż jestem tu i teraz. Bawię się na całego, wchodzę do gry razem z nożem od Fryderyka.
Ja wiem, że to jest test noża, ale możecie taką bułę zrobić z tym hamburgerem, z tuńczykiem, z jajkiem, z tym przede wszystkim majonez, koperek, kapary. Uwaga, sól, pieprz i zarąbiasty ocet musi być. Troszeczkę tej kwaskowości, to jest coś niesamowitego. Jest to naprawdę, było to mega dobre, mega pyszne i tak czułem, że to będzie dobre, bo te kombinacje są klasyczne. Wchodzimy do gry, bawimy się, sprawdzamy, co pójdzie, co nie pójdzie, gdzie jest opór, gdzie możemy się przebić, gdzie możemy się przełamać, a gdzie jest zbyt mocny opór. Tak jak w życiu, tak i w kuchni.